Cześć! Dzisiaj witam Was z Czeladzi. Jesteśmy przed naszą halą produkcyjną. E, chciałem Wam zaprezentować e, nasz nowy showroom, miejsce, w którym szkolimy naszych instalatorów, ale zapraszamy też naszych końcowych użytkowników. Zapraszam. Jesteśmy w środku naszego showroomu, ale też miejsca, w którym szkolimy naszych instalatorów. Jest to miejsce, gdzie są funkcjonujące i podpięte instalacje. Pokazujemy ich prawidłowe podłączenie, pokazujemy pracę obu instalacji, bo mamy tutaj w zasadzie dwie instalacje. Pierwsza z nich jest po mojej lewej stronie. Potężny zbiornik tysiąclitrowy. To jest podłączona instalacja do pompy pięćdziesięciokilowatowej. Duże naczynie przeponowe, pełna hydraulika, pompy, filtry. W zasadzie wszystko, co potrzebujemy do tego, aby uruchomić pompę pięćdziesięciokilowatową. Urządzenie jest podpięte, cała instalacja wewnętrzna jest gotowa do pracy. Możemy ją w każdej chwili włączyć, pokazać, jak działa, jak pracuje, jak szybko grzeje ten tysiąclitrowy zbiornik ciepłej wody użytkowej. To pokazuje, jak dobrze i sprawnie działa nasze urządzenie, ale możemy też pokazać, jak ciche jest urządzenie, które jest na zewnątrz. Po prawej stronie naszego showroomu, w zasadzie po mojej prawej stronie, znajduje się część przeznaczona do mniejszych instalacji, do zastosowań przede wszystkim domowych. Wewnętrzna kotłownia po tej stronie, oczywiście tutaj modelowa szafa hydrauliczna trzyczęściowa, a na tej ścianie symulacja zarówno ogrzewania podłogowego, jak i ogrzewania grzejnikowego. W Waszych domach zapewne znajdziemy różne rozwiązania. Jedne z nich oparte są wyłącznie o ogrzewanie podłogowe, inne znowu wyłącznie o ogrzewania grzejnikowe, kaloryferowe. Czasami stosujemy miksy i takie rozwiązania też się zdarzają. Najczęściej jak ktoś ma dom dwukondygnacyjny, to na parterze ma podłogówkę, a już na pierwszym piętrze ogrzewanie oparte o grzejniki. Taka instalacja jest u nas zaprezentowana. Natomiast nasza pompa radzi sobie z takimi rozwiązaniami, ponieważ zarządza dwoma obiegami grzewczymi, czyli obiegiem właśnie takim, gdzie utrzymuje temperaturę niższą dla ogrzewania podłogowego i wyższą dla ogrzewania, które, w którym są grzejniki.
Tutaj nasza piękna modelowa kotłownia. Po środku pokażę Wam część hydrauliczna, w pełni kompletna. Dwa obiegi grzewcze, to o których mówiłem, jedno sterowanie mm, ogrzewaniem podłogowym, kaloryferowym, e, filtry magnetyczne, zawór trójdrożny, grzałka elektryczna, yy, zasilanie awaryjne yy, oparte o U P S, cała skrzynka elektryczna, naczynia przeponowe. W zasadzie wszystko, co potrzeby do, potrzebujemy, żeby nasza pompa serii S-Line działała prawidłowo. Zaznaczę tutaj, ponieważ często jest to błędnie odbierane, nasza szafa hydrauliczna THERMATEC nie jest wyłącznie przeznaczona do urządzeń THERMATEC. Możemy ją zastosować do każdej pompy typu monoblok. Po prawej stronie mamy bufor zabudowany, może występować w wersji zabudowanej, może też oczywiście zbiornik stać e, niezależnie, bez obudowy. To już jest kwestia wyłącznie estetyki. Natomiast przyznacie, że taka piękna trzyelementowa szafa wygląda dobrze. Przed chwilą zaprezentowałem Wam jednostki wewnętrzne, czyli te części hydrauliczne podłączone do pompy pięćdziesięciokilowatowej i pompy S-Line dziesięciokilowatowej. Zapraszam Wam teraz do tych urządzeń, które są na zewnątrz, właśnie podpiętych z tymi instalacjami, które są w naszym showroomie. Zapraszam. A więc tutaj, proszę bardzo, pompa serii S-Line dziesięciokilowatowa, środkowa, czyli mamy też szóstkę, tą właśnie dziesiątkę i pompę szesnastokilowatową. Może chwilę zatrzymamy się przy tej jednostce. Pompa dziesięciokilowatowa. Od razu kilka sprostowań, ponieważ byliśmy na targach H V A C Warsaw Expo i na targach Enex. Pierwsze, co rzuciło się w oczy naszym odwiedzającym, to to, dlaczego ta pompa dziesięciokilowatowa jest taka duża. Prostuję, ona jest duża, ale sama pompa nie jest tak duża. Po prostu jest to rozwiązanie, gdzie pompa jest zintegrowana ze stojakiem. Tu w tym momencie widzimy już funkcjonującą jednostkę. Ona tak przychodzi do inwestora. Pompa zaczyna się mniej więcej stąd i to jest sama jednostka, jeżeli chodzi o pompę. Natomiast ta część to część na której jest stojak, czyli odpowiednio podniesione urządzenie, przede wszystkim ochrona przed śniegiem, przed czynnikami atmosferycznymi. Spełnia to wszystkie standardy pracy tego urządzenia, ale dzięki temu, że takie urządzenie dostarczamy w takiej formie do naszych użytkowników, mogliśmy dać pełną blendę maskującą aż do samej ziemi. W tej chwili nie widzimy tego stojaka. Urządzenie też szybciej się montuje, ponieważ jest już skręcone ze stojakiem, oczywiście na wibroizolatorach, em, odpowiednio wypoziomowanym. Jest to funkcjonująca, e, funkcjonująca jednostka, taka, która tutaj w tej chwili wygląda. Tak wyglądać może również na, e, przed waszymi domami. Może przejdziemy do boku tego urządzenia, ponieważ to, co udało nam się osiągnąć na froncie, mamy również z boku. Pełne lamele do samej ziemi, poprawiona akustyka, zabezpieczenie przed dostępem dzieci, zabezpieczenie przed dostępem do parownika, przed nadmiernym obladzaniem się. Śnieg, mokry śnieg z deszczem, on już nie przykleja nam się do tego parownika, dzięki czemu mamy mniej defrostów i urządzenie jest bardziej ekonomiczne. A teraz zobaczcie tył naszego urządzenia. Również lamele, rzadko spotykane w pompach ciepła. Dlaczego? No również dlatego, że zabezpieczamy to urządzenie przed czynnikami atmosferycznymi, że ono się nam nadmiernie nie lodzi, że mokry śnieg nie przykleja się do parownika, że również nie będzie dostępu do samego, do samego urządzenia, czyli ochrona przed małymi dziećmi. No ale coś jeszcze, coś jeszcze bardzo istotnego, chyba najbardziej ważnego, bo takie, takich pytań dostajemy najwięcej. Akustyka, hałas, jak to wygląda? To jest właśnie recepta na nadmierny hałas. Dzięki zastosowanym lamelom ograniczamy, ograniczamy rozprzestrzenianie się dźwięku. On często odbija się od istniejącej elewacji, różne mamy te elewacje, ale często ten dźwięk rezonuje i robi się taki bębniący i nieprzyjemny. Dzięki zastosowaniu tym lamelom pozbyliśmy się tego efektu i urządzenie jest zdecydowanie bardziej ciche. A więc jeżeli ktoś mówił, że wersja S-Line jest duża, to ja zapraszam do naprawdę dużego urządzenia. Za mną pompa serii Plus C-Line. Duża jednostka, naprawdę. pięćset kilo wagi. Wentylator umieszczony na górze, skierowany wiatrakiem do góry. Pompa pięćdziesięciokilowatowa. W pewnym sensie nasza perełka, bo jesteśmy pionierem we wprowadzeniu tego urządzenia na rynek polski i europejski. Jest to urządzenie bardzo mocne. A jego moc pięćdziesiąt, pięćdziesiąt kilowatów to jest moc wyłącznie jednego urządzenia, a chcę tylko przypomnieć, że to urządzenie możemy podpiąć w tak zwanej kaskadzie do szesnastu jednostek ze sobą. To prawie osiemset kilowatów mocy. Duże hale nie są dla nas problemem. Duże obiekty przemysłowe, duże obiekty biurowe nie są dla nas problemem.
Jest to oczywiście pompa również oparta o czynnik R dwieście dziewięćdziesiąt, czyli dodatkowo te właściwości termodynamiczne sprawiają, że spokojnie radzimy sobie ze starymi, nieefektywnymi ogrzewaniami hal, gdzie mamy fawiry, gdzie mamy duże grzejniki albo nadmuchy, nawiewy, które też potrzebują wysoką temperaturę. To urządzenie tutaj działa, to urządzenie jest tutaj podpięte. W każdej chwili możemy je odpalić. Zapraszamy wszystkich, którzy chcieliby zobaczyć, jak to urządzenie działa, jak to urządzenie funkcjonuje. Zapraszamy instalatorów, którym możemy pokazać, jak to urządzenie działa, możemy nauczyć ich tego, jak podłączyć to urządzenie, jak zostać naszym autoryzowanym instalatorem, ale również zapraszamy potencjalnych użytkowników, osoby, które decydują o to, aby w ich firmach znalazło się ogrzewanie pompą ciepła. Do tej pory rozwiązanie pompą ciepła nie było do końca efektywne, dlatego że potrzebowaliśmy wysokiego parametru, a w tym wypadku zmieniamy trochę sytuację. R dwieście dziewięćdziesiąt pozwala nam ogrzać obiekty, które do tej pory nie były dostępne do zarządzania przez pompy ciepła i do ogrzewania przez pompy ciepła. Zapraszam.